Dzień dobry, serdecznie witam na kolejnym spotkaniu. W dzisiejszym programie mamy dla Państwa spotkanie z panią Martą Mańkowską i panem Markiem Skalińskim. Z cyklu reportaży o Polsce film pod tytułem Warszawa zaprasza. Podziękowanie Mariusza Rogowskiego i wiadomości polonijne. Gościmy dzisiaj w studio panią Martę Mańkowską i pana Marka Skalińskiego. Dzień dobry Państwu. Wiem, że jest pan przewodniczącym Fundacji imieniem Świętego Brata Alberta. Bardzo proszę o przybliżenie telewidzom zasad działania tejże fundacji.
Nasza fundacja powstała w styczniu tego roku jako reakcja na sygnały z Polski o rozszerzaniu się sfery ubóstwa, o głodnych dzieciach. Na patrona przyjęliśmy nowego polskiego świętego, brata Alberta Chmielowskiego. W komitecie fundacji działa aktualnie 13 osób reprezentujących szeroki wachlarz wieku, zawodów, kanadyjskiego stażu. Łączy nas wspólna idea, idea pomocy tym najbiedniejszym, tym najbardziej potrzebującym w Polsce. Działalność naszą rozpoczęliśmy od wspomagania kuchni dla głodnych i schronisk dla bezdomnych organizowanych w Polsce przez różne grupy charytatywne. Ilość tych grup wzrasta ostatnio bardzo dynamicznie, co jest miarą powagi problemu.
Jaka jest gwarancja, że te pieniądze docierają do Polski dla potrzebujących?
Najlepszą gwarancją jest unikanie ogniw pośrednich. Przyjęliśmy zasadę docierania z pomocą bezpośrednio do tych grup, unikając kanałów oficjalnych jak episkopat czy ministerstwa. Wynika to nie tyle z braku zaufania, ile ze znajomości prawa Parkinsona, a przede wszystkim z poczucia odpowiedzialności wobec ofiarodawców. Stanowiąc pomost pomiędzy wami a tymi w kraju, którzy oczekują na pomoc, czujemy się odpowiedzialni do przekazywania rzetelnych informacji o tym, gdzie pieniądze idą i na co są przeznaczane. Jak do tej pory nawiązaliśmy kontakt z 7 ośrodkami i przekazaliśmy pomoc na łączną sumę 2400 dolarów amerykańskich. Pani Marta Mańkowska, która wspólnie z Anną Godulą założyła naszą fundację, powróciła właśnie z Polski i gdzie odwiedziła ośrodki, którym pomagamy, a także nawiązała nowe kontakty. Może więc podzielić się najświeższymi informacjami.
Prosimy.
W związku z moim wyjazdem do Polski poproszono mnie, abym odwiedziła Towarzystwo imienia Brata Alberta w Lublinie, które otoczyliśmy opieką już w lutym, i następnie abym nawiązała nowe kontakty. Przywiozłam trochę zdjęć, którymi Państwo się z Państwem podzielić. Oto ksiądz Mazur, ten sam, który do nas napisał piękny, dziękczynny list. Pani Winiarska, prawa i lewa ręka księdza, a także kierowniczka biura. Kuchnia i zmywalnia odnowione i przerobione dzięki naszej pomocy. Ksiądz Mazur zachęca swych podopiecznych do różnych prac przy ośrodku. A więc tu widzimy grupę mężczyzn obierających i przebierających kartofle. Dalej inni remontują kaplicę. Ten bardzo zniszczony budynek będzie w przyszłości schroniskiem dla bezdomnych, a ksiądz Mazur chciałby również zorganizować tutaj pogotowie usługowo-rzemieślnicze. Sala jadalna, tuż przed moim przyjściem było tam kilkadziesiąt dzieci, które są również dożywiane w tym ośrodku. Nasza ofiara była pierwszą konkretną pomocą finansową daną towarzystwu w Lublinie i wyniosła do tej pory $550 amerykańskich. Będąc w Sopocie, nawiązałam kontakt z tamtejszym towarzystwem imienia brata Alberta, które od zeszłego roku prowadzi akcję charytatywną wśród bezdomnych, rodzin wielodzietnych, samotnych, chorych, byłych więźniów i tym podobne. Pomimo krótkiego istnienia, bilans ich działania jest imponujący. Pomiędzy listopadem a majem tego roku udzielili pomocy 1200 osobom. Ich ambitnym projektem jest otwarcie schroniska dla bezdomnych, które będzie mieściło się w Przegalinie na Wyspie Sobiszewskiej. W tym celu uzyskali od samorządu szkolnego starą szkołę, która będzie przerobiona i odnowiona i pomieści od 30 do 50 osób. Przylegają do szkoły 2 hektary ziemi. Będzie ta ziemia zagospodarowana przez pensjonariuszy, co bardzo ułatwi utrzymanie domu. A tutaj mamy list od nich. Zarząd Koła Sopockiego Towarzystwa Pomocy imienia brata Alberta pragnie tą drogą złożyć z serc płynące podziękowanie wszystkim ofiarodawcom z Calgary za przekazaną nam osobiście kwotę $200. Pieniądze te, a zwłaszcza świadomość, że również w dalekiej Kanadzie są ludzie wrażliwego serca i wielkiej hojności, pragnący czynnie włączyć się w służbę niesienia niezbędnej pomocy najbardziej potrzebującym w Polsce, jest dla nas ogromnym wsparciem i równocześnie zobowiązaniem. Inną placówką pod naszą opieką jest Towarzystwo Pomocy imienia brata Alberta w Stalowej Woli. Już następnego dnia po moim przylocie do Warszawy otrzymałam telefon z gorącymi podziękowaniami, a następnie list sprawozdawczy. W imieniu członków Koła Starowolskiego Towarzystwa Pomocy imienia brata Alberta składamy serdeczne podziękowanie za przesłany czek na $150. Zgodnie z wolą ofiarodawców będzie on realizowany na pomoc dla rodzin najbiedniejszych, wielodzietnych. Największą naszą troską jest powstały ostatnio problem dzieci bezdomnych.
Ze względu na obecną sytuację gospodarczą kraju, która pogarszając warunki życiowe stwarza zagrożenie moralne środowisk ludzi najbiedniejszych, sytuacja dzieci w tych rodzinach wymaga ratowania tych dzieci, odizolowania od środowiska alkoholowego, które pozbawia ich całkowicie opieki i podstawowych potrzeb życiowych. Jesteśmy wzruszeni, że wasza organizacja zainteresowała się naszą działalnością. Wkrótce otrzymałam imienne pokwitowania sum rozdzielonych na zakup żywności pomiędzy wielodzietne rodziny. To było 2 miesiące temu i teraz znów jest wielka potrzeba. Czytelnicy Biuletynu Polonijnego prawdopodobnie pamiętają mój felieton, który ukazał się w lutym, kiedy napisałam, że grupa emerytów zaalarmowana głodem wśród najbiedniejszych w dzielnicy Żoliborz w Warszawie zorganizowała pomoc między innymi w postaci stołówki przy ulicy Czarnieckiego. Odnalazłam ich i odniosłam jak najlepsze wrażenie z funkcjonowania tego punktu pod nazwą U nas. Opiekuje się nimi pomoc społeczna, o której otrzymują trochę pieniędzy, a także Komitet Obwodowy pod bardzo energicznym i pełnym poświęcenia kierownictwem pani Aliny Janowskiej, znanej aktorki komediowej. Współpracuje i patronuje tej instytucji ksiądz Roman Indrzejczyk, proboszcz parafii Dzieciątka Jezus. Kuchnia i stołówka produkują dziennie 250 posiłków. Oto jest sala jadalna i kuchnia. Obiady są bardzo smaczne i pożywne i wystarczająco obfite. Stanowią główny posiłek dla tych starych i bardzo biednych ludzi. Zauważyłam wiele osób zabierających jedzenie w słoikach do domów. To dla chorych i dla niepełnosprawnych, którzy nie mogą opuszczać mieszkań. Prowadzi się ścisłą kontrolę wydawania posiłków. I nikt, kto nie jest uprawniony, nie może korzystać ze stołówki. Widziałam osobiście, jak ksiądz Roman wyprowadzał natrętnego pijaka. Ponadto przekazaliśmy pomoc Komitetowi Charytatywnemu Diecezji Przemyskiej, Towarzystwu Pomocy Brata Alberta w Krakowie i w Toruniu w łącznej sumie 950 dolarów amerykańskich. Zaprezentowaliśmy Państwu ten krótki reportaż, by dzięki uprzejmości Kalejdoskopu przybliżyć Państwa do naszych wspólnych podopiecznych. Muszę zwrócić uwagę na bardzo ważny aspekt. Fundusz Jacka Kuronia, tak zwany Samoobrona Społeczna, czyli SOS, nie jest w stanie objąć pomocą wszystkich ludzi.
Są ich małe miliony. Ich główny wysiłek idzie w kierunku opieki nad dzieckiem. W liście do nas radca ministerstwa, pan Parnowski, tak pisze. Coraz częściej rodzice rezygnują z obiadów dla swych dzieci w szkołach. Z tego względu wiele szkół w ogóle zaprzestało prowadzenia stołówek. Coraz częściej dzieci są głodne. Zdarzają się nawet wypadki omdleń na lekcjach. W pierwszej kolejności pieniądze z funduszu SOS przekazujemy na żywienie najuboższych dzieci. Ludzie wyjeżdżający do Polski na urlop z nieźle zaopatrzonym portfelem wracają zachwyceni. Wszystko w Polsce jest, wszystko można kupić. Tak, można kupić, ale za jakie pieniądze? Przeciętny statystyczny zarobek osoby pracującej wynosi około 80 dolarów amerykańskich, a przeciętna renta mieści się w ramach 30 do 50 dolarów. Spróbujmy za to żyć.
Potrzeby są ogromne. Panie Marku, jakie plany, formy działania ma fundacja na przyszłość?
Podstawową formą jak do tej pory są organizowane przez nas zbiórki pieniędzy w Kościele Polskim w każdą pierwszą niedzielę miesiąca. Kolekty te przynoszą średnio około $500, co świadczy o ofiarności parafian. Nie wystarcza jednak na pokrycie rosnących potrzeb i nowych zobowiązań. Dlatego podejmujemy się również dodatkowych akcji jak loteria, sprzedaż pisanek, sprzedaż kawy ciast w sali parafialnej. Na najbliższą przyszłość planujemy druk i sprzedaż kartek świątecznych w oparciu o zorganizowany przez nas konkurs rysunku dziecięcego, podjęcie starań o obsługę kasyna oraz inne akcje wychodzące również poza ramy środowiska polonijnego, o których będziemy na bieżąco informować. Dużą nadzieję łączymy z organizacją sieci pomocy, którą nazwaliśmy siecią gorących serc. Na czym ona polega? Otóż osoby przystępujące do sieci deklarują regularną pomoc miesięczną, kwartalną, półroczną czy roczną i proszone są jednocześnie o propagowanie idei pomocy w swoim środowisku, niekoniecznie w Calgary czy Kanadzie i niekoniecznie w środowisku polonijnym. Jakie są potencjalne korzyści? Otóż posiadając stałe dotacje wiemy, co posiadamy i możemy lepiej planować pomoc, podejmować realistyczne zobowiązania wobec ośrodków w Polsce. Po drugie, idea sieci nosi w sobie olbrzymi potencjał rozwojowy, który może się stać główną dźwignią istotnego wzrostu naszej pomocy i sprawić, że stanie się ona znacząca. Na zakończenie chciałbym podziękować bardzo gorąco wszystkim ofiarodawcom za donacje, a księdzu Olbrysiowi za pomoc i poparcie naszej działalności.
A do wszystkich, którzy nas oglądają, mam apel. Kochani, historyczne zmiany, które dokonują się w Polsce, wymagają nieraz podejmowania bolesnych dla społeczeństwa decyzji. Jak zwykle w takiej sytuacji najbardziej cierpią najubożsi. Pomóc im to znaczy pomóc również Polsce, która po długich latach niewoli z ogromnym trudem na nowo buduje swoją tożsamość, torując drogę całej wschodniej Europie. Pomost, jaki zbudowaliśmy i wspólnie budujemy, stanowi wspaniałą okazję do włączenia się do tego procesu, okazję do ludzkiego gestu pomocy, okazję do aktu polskiej solidarności. Skorzystajmy z tego pomostu.
Dziękuję Państwu za przybliżenie tematu telewidzom. Teraz Państwa i zarówno telewidzów zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu z cyklu reportaży o Polsce pod tytułem Warszawa zaprasza.
Warszawa, stolica Polski. Patrząc na nowoczesne centrum, trudno uwierzyć, że kilkadziesiąt lat temu w wyniku działań wojennych były tu ruiny, a ulica Marszałkowska miała parterową zabudowę. Przeszłość określa to miasto. Kraj, który stracił w czasie II wojny światowej przeszło 6 milionów mieszkańców, pamięta, że druga Warszawa, ta już nieobecna, leży pod obecną. Na cmentarzu Powązkowskim spotykają się wieki, pokolenia. Znani, jak laureat Nagrody Nobla Reymont, spoczywają obok bezimiennych. Jan Paweł II, papież Polak, z tej katedry rozpoczął pielgrzymkę po ziemi ojczystej. Było to 2 czerwca 1979 roku. Katedra to najstarszy kościół w Warszawie, zbudowany na przełomie XIII i XIV wieku. Odbywały się tu koronacje królów polskich. We wrześniu 1939 roku katedra została zbombardowana. Podczas powstania 1944 roku uległa prawie całkowicie zniszczeniu. Do wnętrza wjeżdżały dwukrotnie czołgi niemieckie. Pod gruzami zginęły bezcenne dzieła sztuki. Odbudowę zakończono w rocznicę tysiąclecia przyjęcia przez Polskę chrztu w roku milenium 1966. Ulica Krakowskie Przedmieście doprowadza nas na Plac Zamkowy, przy którym stoi Zamek Królewski, odbudowany ze składek Polaków w kraju i za granicą. Dziś służy jako muzeum.
Zamek posiada przeszło 100 sal, na przykład sala Canaletta. Ten włoski malarz, zakochany w Warszawie, poświęcił jej wiele obrazów, które prawie całkowicie wypełniają ściany tej sali. Pokój marmurowy, poświęcony pamięci polskich królów, poczynając od Bolesława Chrobrego, a kończąc na postaci króla Stanisława Augusta. Plafon z alegoryczną postacią wieczności oraz bóstw opiekuńczych, historii, poezji i sztuk pięknych, które pamięć zmarłych królów podają potomności. Sala tronowa, w której przesiadywał ostatni król Polski Stanisław August Poniatowski. Ściany wyłożone wielkimi zwierciadłami, obite pąsowym aksamitem. Sala senatorska. Tu Sejm Czteroletni uchwalił 3 maja 1791 roku Konstytucję. Z placu Zamkowego, z najwcześniejszym w nowożytnej Europie świeckim pomnikiem króla Zygmunta III Wazy, można dojść do serca warszawskiego Starego Miasta, rynku. Ten plac o wymiarach 73 metry na 90 zawsze stanowił ośrodek życia gospodarczego i administracyjnego, począwszy od jego założenia w XIII wieku. Rynek został w czasie Powstania Warszawskiego zniszczony w 90%. Plac wraz z przyległymi kamieniczkami został odrestaurowany. Warto przypatrzyć się interesującym elewacjom, portalom, attykom.
Warszawska Starówka nie jest skansenem. To żywa, tętniąca życiem dzielnica Warszawy. Przeszłość i teraźniejszość. Nowe, stare miasto. Łazienki, piękny pałac, rezydencja króla Stanisława Augusta, który postawił pomnik Janowi III Sobieskiemu. Nazajutrz na cokole pojawił się napis: Stanisław, co nas ze sławy z ujmą kraju zbawił, Janu Sobieskiemu ten pomnik postawił. Koszt łożył 100 tysięcy, ja bym dwakroć łożył, by Stanisław skamieniał, a Jan III ożył. I ożywa, dzięki Wilanowowi, jednemu z najcenniejszych zespołów pałacowo-ogrodowych w Polsce. Barokowy pałac był ulubioną rezydencją Jana III Sobieskiego. Wilanów. Nazwa pochodzi z języka włoskiego od Villa Nova. Teraz to muzeum. Stąd pod koniec XVII wieku wyruszył król Jan III Sobieski, aby obronić Europę przed nawałnicą turecką, co przypieczętował pod Wiedniem zwycięską bitwą z Wielkim Wezyrem. Z Wilanowa, aleją króla Sobieskiego, bo jakżeby mogła być inna nazwa, można wrócić do centrum i odpocząć i ochłonąć trochę po wrażeniach. Hotele Forum lub Victoria zapewniają ciszę i spokój, a przede wszystkim chcą słynąć z typowo polskiej gościnności, a więc jadła i napitku nie zabraknie. Zapraszamy do Warszawy.
W jednym z poprzednich programów przedstawiliśmy Państwu sytuację ciężko chorego chłopca. Obecnie podziękuje on Państwu osobiście za pomoc. Zespół Kalejdoskopu również dziękuję za okazane Mariuszowi serce i życzliwość.
Witam Państwa. Spotykamy się ponownie z Mariuszem Rogowskim. Minęło kilka tygodni od naszego ostatniego programu telewizyjnego. Powiedz nam, Mariusz, co się z Tobą działo, jak się teraz czujesz?
Więc działo się ze mną tyle, że spędziłem ten czas w szpitalu, biorąc drugą chemoterapię. Ja przeszedłem drugą chemoterapię nie tak już jak pierwszą, to znaczy przeszedłem ją o wiele gorzej. Są tego skutki, znaczy miałem skutki uboczne, wymiotowałem i chemoterapia jest tak silnym środkiem, że przerzuciło mi się na oczy tak, że nie widzę dobrze, widzę za mgłą wszystko, prawdopodobnie będę musiał używać okularów.
Co więcej, no czuję się nie za bardzo dobrze. To znaczy jestem osłabiony, bardzo osłabiony. Chemoterapia wycieńczyła mnie dosyć mocno. Nie wiem, jak to będzie następnym, trzecim razem, czy czwartym, ale wiem, że teraz jestem bardzo zmęczony. Korzystając z okazji, że znaleźliście się Państwo tutaj razem ze mną, chciałem podziękować Kalejdoskopowi Polskiemu, Kościołowi Polskiemu oraz wszystkim rodakom, którzy zrozumieli moją sytuację i którzy zrobili, że tak się wyrażę, że złożyli pieniądze na mnie.
Ja ze swojej strony również dziękuję w imieniu Kalejdoskopu Polskiego wszystkim rodakom, którzy zrozumieli problem Mariusza i złożyli pieniądze na jego cel. Cieszymy się bardzo, że nasz program nie pozostał bez echa. Dziękuję bardzo i żegnam się.
Wywiad przeprowadzała Anna Żukowska.
3, 2.
Serdeczne życzenia imieninowe składamy wszystkim Pawłom, Piotrom, Emiliom i Lucynom. Od 25 czerwca w Domu Polskim Stowarzyszenie Polsko-Kanadyjskie wznowiło sprawy sponsorstwa. Biuro Emigracji przy Kongresie czynne jest w każdą sobotę od godziny 9 do 13 w Bibliotece Przykościelnej. Pobytów stałych osób przebywających na wizycie w Kanadzie biuro nie załatwia. Dnia 8 lipca o godzinie 13:30 Stowarzyszenie Polsko-Kanadyjskie zaprasza całą Polonię na piknik, który odbędzie się w Domu Polskim. Agencja Pomocy Imigrantom w Calgary zwraca się z prośbą do wszystkich chętnych, mających czas i znających dobrze język angielski, aby skontaktowali się z Becky pod numer telefonu 265 1120 do tłumaczenia dokumentów, dyplomów, świadectw, indeksów i tym podobnych. Z języka polskiego na angielski i odwrotnie. Praca jest społeczna. Agencja Pomocy Imigrantom w Calgary jednocześnie zawiadamia, że organizuje spotkania przygotowawcze do przyjęcia obywatelstwa kanadyjskiego. Wszyscy zainteresowani proszeni o kontakt telefoniczny z panią Moniką Muraj pod numer telefonu 265 0, przepraszam, 265 1120. Harcerstwo Polskie działające przy Polskiej Szkole organizuje kolonie zuchowe i obóz harcerski od 9 lipca do 21 na terenie obozu skautów kanadyjskich. Zgłoszonych uczestników jest około 100. Polonez International gwarantuje najbardziej interesujące pozycje polskiej kinematografii, klasyka, popularne seriale, komedie, dramat współczesny, kabaret, program muzyczny, film dla dzieci i młodzieży. Zainteresowani proszeni o kontakt telefoniczny pod numer telefonu 238 1914 i 238 3879.
Dnia 17 lipca o godzinie 19 w Kościele Polskim odbędzie się msza święta za Staszka Minasiewicza, który zginął w górach rok temu. Staszek umiłował góry i był członkiem Polskiego Towarzystwa Taterniczego i Nakiska Ski Patrol. Po mszy odbędzie się skromna recepcja w sali parafialnej, gdzie będzie można zobaczyć trofik Stan Minasiewicz Rookie of the Year oraz plakietkę z brązu, która umieszczona będzie na górze, na której zginął. Dnia 19 sierpnia odbędzie się nabożeństwo o godzinie 10:30 rano poświęcone wszystkim żołnierzom, którzy polegli w 1920 roku i ostatniej wojnie, którzy byli uczestnikami cudu nad Wisłą. Wszyscy kombatanci proszeni o przybycie w mundurach. Po nabożeństwie wszyscy proszeni są na obiad do domu kombatanta. To wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy na dzisiaj. Przypominam, program nadajemy co 2 tygodnie, w piątek o godzinie 17:30 na kanale 10, a w sobotę powtarzamy o godzinie 11, pół do 11 rano na tymże samym kanale. Dziękuję, do zobaczenia.